130 kg, tyle warzyw i owoców statystycznie spożywa Polak przez rok. Dlatego warto sprawdzić, skąd pochodzą nasze produkty. Dziś zabieram Państwa na spotkanie ze Zbyszkiem, właścicielem ekologicznego sadu. 10 lat temu zmieniłeś wszystko i zająłeś się ekologiczną uprawą. Dlaczego to ekologię postawiłeś na pierwszym miejscu?
Ekologia zawsze była mi bliska i dzięki temu chciałem się przyczynić troszeczkę do ochrony naszego środowiska, naszej planety, bo to jedna droga do naszego zdrowia.
W swoim sadzie stawiasz na bioróżnorodność. Jakie owoce u Ciebie znajdziemy?
Jak tutaj widzimy oczywiście jabłka, gruszki, truskawki, maliny, winogrona.
Mamy połowę października, a w sadzie jeszcze jabłka. To jest jakaś specjalna odmiana, czy raczej później sezon w tym roku?
To jest odmiana jabłek akurat Alwa, która już jest zbierana teraz. To jest taki odpowiedni moment na zbiór, bo wtedy jabłka są najbardziej wybarwione, najlepszy jest aromat, smak.
To co, udajemy się na zbiory, ale jeszcze zanim, to ja muszę spróbować.
Proszę, skosztuj.
Słodkie?
Słodkie.
Nie kwaśne?
Słodko-kwaśne.
Dobra, zaraz zobaczymy. Pycha, idziemy zbierać. <laughs> Mamy okres jesienno-zimowy, ale pracy trochę w gospodarstwie jeszcze jest.
Tak, w gospodarstwie zawsze jest pracy sporo. Tak jak widzimy, jest grabienie liści, wycinanie pędów starych.
Czym się różni uprawa ekologiczna od konwencjonalnej?
Mamy troszeczkę więcej pracy z tego względu, że musimy na przykład wykonać preparaty do ochrony roślin z czosnku, z wrotycza, na przykład na mszyce, na zwójki.
Chwasty, trawy to twoi przyjaciele.
O, oczywiście, że tak. W wysokich trawach chowają się pożyteczne owady, które nam bardzo pomagają.
<laughs> A bariery roślinne?
Bariery roślinne to jest taki pas wokół sadu, które zabezpiecza przed substancjami chemicznymi z zewnątrz, przed wiatrem i jest też siedliskiem dla ptaków.
No właśnie, a ja słyszałam, że ptaki to jest zmora sadowników.
Tak, ptaki, szpaki są, ale też w tych barierach zasiedlają się inne ptaki, które są drapieżnikami dla tych szpaków, dla tych, które nam szkodują tak naprawdę.
Czyli działa cały ekosystem.
Oczywiście, na tym rzecz polega właśnie w ekologii, żeby to wszystko funkcjonowało w jednym ekosystemie i jedno pomagało drugiemu.
Zbyszku, na rynku mamy bardzo dużo produktów eko, bio. Na co powinniśmy zwrócić uwagę, robiąc zakupy?
Na logo produkcji ekologicznej Unii Europejskiej, czyli ten zielony liść, który potwierdza nam wiarygodność produktu.
Czyli na wszelkich opakowaniach, tak? Szukamy tego.
Oczywiście.
A jeśli odwiedzamy takie gospodarstwo jak twoje, czyli ekologiczne, możemy poprosić o certyfikat.
Oczywiście. Każde gospodarstwo ekologiczne, tak jak i moje, posiada taki certyfikat i może przedstawić swojemu klientowi.
Takie owoce chyba śmiało mogą już trafiać na nasze talerze.
Tak. Są pełnowartościowe, wytworzone w sposób naturalny, bez substancji chemicznej. Zresztą skosztuj.
Smak niepowtarzalny. Dobrze, że jest jeszcze więcej. <laughs>